Hej, witam wszystkich. Dzisiaj mamy znów coś. Ktoś mi tutaj przyniósł taki bardzo, bardzo ciekawy, ciekawy rower z ciekawym akumulatorem. Zaraz wam to po prostu pokażę. Proszę bardzo, jest to taki tutaj akumulatorek, to znaczy taka obudowa. Obudowa wygląda w ten sposób, akumulator. Jest tutaj jakiś pakiet zgrzany. Zaraz go rozbierzemy, zobaczymy, co jest w środku. W każdym razie to jest 36 V, 10S. A pokażę Wam rowerek, jak on wygląda w ten sposób. Ale jest tutaj fajny silniczek z tyłu. Widzę duży silnik bezprzekładniowy. No fajny jest, fajny. Daje radę. Taki jest tutaj pulpit. Widzę, że mnóstwo różnych kontrolek. Zobaczymy po zrobieniu tego akumulatora, chociaż nie wiem, czy zrobię, bo no powiem mniej więcej co, zobaczę, co się tam stało i zobaczymy, czy ta osoba się w ogóle zdecyduje na naprawę tego akumulatora, a ewentualnie zrobieniu nowego. Także rozbierzemy go, zobaczymy, co jest w środku. No i słuchajcie, rozebrałem ten akumulatorek. On jest naprawdę ładnie zrobiony. Ładne są tutaj zgrzewy. Taśma ładnie poprowadzona. Wygląda to super. Przewody też są ładnie poprowadzone. No ja bym tutaj dał jeszcze taśmę dwustronną i po prostu skleił ładnie, ale tu są wszystkie końcóweczki wyprowadzone. Jest to 10S. Mamy tutaj BMS-a. BMS nie jest taki no <laughs> z tej najniższej półki. To jest dobry BMS, naprawdę dobry BMS, 15 A, 30 A, przepraszam, 10S, 36 V. Nie? Także 30 A to jest w piku, a tutaj mamy prądu ciągłego 15 A, więc no sprawdzamy, co się dzieje, czy te wszystkie cele są ładnie, równo naładowane, więc bierzemy multimetr. Nie wiem, czy to będzie widać, chyba zrobimy w ten sposób. Tego, dobrze. Ok, mamy to. Przełożymy sobie tutaj tak, żeby było to mniej więcej widoczne. No i wypięliśmy BMS-a tutaj z tej złączki wielopinowej. No i sprawdzamy poszczególne cele. Pierwsza cela 4,02.
Następna 4,02, 4,02, 4,02, 4,03, 4, równe 4, 4,2, 4,2, 4,3 i 4,2. Całość 40,2. Czyli co możemy powiedzieć o tym akumulatorze, że on jest jak najbardziej dobry. Cele są mniej więcej równe. Troszeczkę doładujemy tą jedną celę. 1 dziesiąta to jest akurat tyle, ile da sobie radę, czy tam 2 dziesiąte da sobie radę ten BMS z funkcją balansowania i on doskonale wyrówna nam te cele, więc dlaczego nie ma napięcia? Dlaczego nie ma napięcia? Słuchajcie, cele są równe, napięcie jest w tym akumulatorze, a tutaj w tej kostce niestety nie ma. Mierzyłem to już parę razy, więc ewidentna przyczyna, wymieniamy BMS-a. Wymieniamy BMS-a, dajemy nowego 10S i akumulatorek będzie nam tutaj ładnie hulał. Także do dzieła. No i słuchajcie, ja już wlutowałem tego BMS-a. Plus był taki, i to bardzo duży plus, że miałem taki sam, dosłownie taki sam BMS. Idealnie pasuje tutaj pod tą wtyczkę, pod te wejście wielopinowe. Także zaraz zobaczymy. Wszystko jest zlutowane, to prosta sprawa, w zasadzie prozaiczna, dwa przewody. Dwa przewody, ponieważ to zostaje. Ogniwa są tutaj ładnie zbalansowane. No i podpinamy teraz tą wtyczkę, tak równo, równo, żeby nam tutaj weszła. Proszę bardzo. Ok, dobra, jest. Jest to weszło. No i teraz tak, powinniśmy pobudzić to prądem z ładowarki. Natomiast ja nie mam ładowarki na 10S, czyli na 36 V, no ale sprawdzimy, czy jest tutaj napięcie. Czyli tak, mamy multimetr, no i sprawdzamy. Plus i minus.
Słuchajcie, 40,2 V, czyli akumulator jest dobry. BMS puszcza napięcie. Mam gdzieś tam. Dobra, ok, jak to złożę, mi się wydaje, że dostałem ładowarkę na 36 V od osoby, od właściciela tego roweru. Zaraz podepniemy i zobaczymy, czy ona ładuje. Natomiast ona jest chyba z wejściem tutaj <laughs> na inne wejście, więc musimy złożyć całą baterię, złożyć, zabezpieczyć w środku ten pakiecik. Ja go jeszcze okleję gęściej taśmą, żeby był bardziej zabezpieczony i jak go już złożymy, tą całą baterię, to wtedy podepniemy pod ładowarkę, ale myślę, że wszystko będzie ok i że wszystko działa. Także no, uważam, że naprawa dobiegła końca. No, mamy to zrobione. Zaraz pójdziemy, włożymy baterię do tego roweru i zobaczymy, jak on się sprawuje. A więc tak, mamy tutaj tą bateryjkę. Weźmiemy ją. Ona jest bardzo duża. Tutaj były trzy akumulatory żelowe kiedyś. Teraz jest jonowo-litowy. Natomiast włożymy ją tutaj w to miejsce, w które powinna być. Trzeba ją zabezpieczyć. To jest taka wtyczka z gniazdkiem. Musimy ją podpiąć. Tak, mamy wpięte. Ok, i przekręcić ten kluczyk. Przekręcamy. Kontrolki się świecą. Nie wiem, czy to widać. Chyba widać. I teraz tak. Jest tutaj taka zwykła manetka obrotowa. Obracamy. Proszę bardzo. Silniczek pięknie chodzi. Więc wszystko działa. No to się prezentuje właśnie w ten sposób. Rower <laughs> no, wygląda dość ekstrawagancko. No naprawdę. Także awarię mamy usuniętą. Rowerek jest w pełni sprawny. A w zasadzie był sprawny, tylko bateria była uszkodzona, raczej BMS był uszkodzony z tej baterii. To była taka szybka naprawa. Proszę bardzo. Więc Następny film, który był oparty na jakiejś tam awarii. Ja swój akumulator, tą celę dalej ładuję. Dość długo właśnie liczę czas ładowania, który pozwoli mi stwierdzić, proszę bardzo, tutaj są podpięte te dwa piny, napięcie 39,5. No i czekamy, aż wartość wzrośnie do 38,8, ale ona jest 39,5 teraz pokazuje, ponieważ jest podpięta pod ładowarkę. Ładowarka podnosi napięcie. Także dziękuję za uwagę i zapraszam do następnych.